Portal Moje Działdowo gościł u harcerzy w Kozłowie. Odbył się tam wieczorek z piosenką harcerską, który połączył hufce z wielu miejsc.
W tym roku zaplanowaliśmy sobie wieczorek z piosenką harcerską, która miało, miało, który miał za zadanie łączyć pokolenia. Zaprosiliśmy na niego zarówno rodziców, jak i dziadków, panie z naszego klubu seniora, władze gminy. No i oczywiście nie mogło zabraknąć na takim wieczorze wspaniałych, cudownych harcerzy, zuchów. Był komendant hufca Marcin Król, była druhna Ewa Brzozowska z Ruszkowa. Cieszę się bardzo, że się to udało, bo to było pierwsze takie nasze duże przedsięwzięcie, na którym mogliśmy pokazać, na czym polega harcerstwo, że harcerstwo to jest wspólnota, że jesteśmy razem, że pomimo dzielących nas czasem długich lat, potrafimy się ze sobą dzielić nie tylko doświadczeniem, ale i młodością, chęcią rozwijania pasji. Cieszę się, że harcerstwo w Kozłowie udało się rozwinąć do takiego poziomu, że w tym momencie mamy dwóch nowych instruktorów, przewodników, że jesteśmy silni w tym, co robimy, że chce się nam robić i mogę zapewnić tylko, że będziemy to kontynuować z taką pasją, z takim zaangażowaniem jak do tej pory i że dalej będziemy łączyć pokolenia.
Dziękujemy za wspólne śpiewanie i do zobaczenia, bo zawsze chętnie odwiedzimy Was z kamerą.